Zaczęłam sobie robić jedzenie, ale w trakcie robienia <laughs> tego jedzenia e, postanowiłam, że podzielę się z Wami czymś, aby przybliżyć Wam mniej więcej, e, że tak powiem, proces terapeutyczny. E, I chcę się po prostu z Wami podzielić tym, sorry, ale tak w getrach tutaj wyskoczyłam, e, tym jak wykorzystuję zdobytą wiedzę, ale też intuicję swoją własną w moim procesie powrotu do siebie. I tutaj poruszę temat, szukam sobie miejscówki <laughs> najpierw, sorry. Poruszę temat rozmowy z wewnętrznym dzieckiem. Niesamowita rzecz się zadziała i tak, kurczę, chcę się tym po prostu podzielić. Temat generalnie dotyczy tego, tak się kręcę, ale zaraz znajdę sobie miejscówkę. Temat dotyczy tego, że ja byłam jakiś czas temu w relacji i zależało mi bardzo na tym człowieku, zależało mi bardzo na tej relacji, ale pewnych rzeczy, pewne rzeczy trudno mi było zaakceptować, trudno mi było wytrzymać. I mimo tego, że bardzo się sta- starałam się tak jak mogłam, nie mówię, że tam wszystko robiłam idealnie, bo, bo działały przeze mnie jeszcze wtedy takie nieuświadomione programy różne. Chodzi mi tutaj o to, że w pewnym momencie po prostu się poddałam. I pewna moja reakcja gdyby była już taką reakcją, która, po której wiedziałam, że będą zgliszcza. Ale to wynikało z tego, że po prostu wewnętrznie coś we mnie pękło i się poddałam. Uznałam po prostu, że nie mam więcej siły. I dlaczego Wam o tym mówię? Mówię Wam o tym dlatego, bo chcę się podzielić tak jakby dalszym etapem tej całej sytuacji. Później, mimo tego, że gdzieś tam wewnętrznie właśnie dojrzewałam do tej decyzji, ale byłam mega rozbita. I po pewnym czasie od tego wydarzenia, kiedy to się już rozpadło, zaczęła wracać mi ogromna tęsknota, którą nie mogłam sobie poradzić. I to trwało jakiś czas. I, i, i wiecie, to było coś takiego, że ja sobie tłumaczyłam pewne rzeczy, że dobrze się stało, próbowałam sobie przypominać, wiecie, bo to jest tak, że umysł po, po czasie szuka tylko tego dobrego i nie pamięta tego złego. I to jest takie też jakby, żeby przetrwać, ale Ale właśnie ta huśtawka cały czas jakby działa, działała we mnie, że mimo tego, że ja sobie tłumaczyłam, okej, dobrze się stało, to i tak by nie, powiedzmy na ten moment nie miało racji bytu, to we, we mnie wracały po prostu różne takie o, bardziej odczucia, które nie pozwalały mi przestać o tym wszystkim myśleć. I w pewnym momencie zaczęłam się zastanawiać, kurczę, co mnie tam trzyma? No i dużo przychodziło tych odpowiedzi i tam różne rzeczy się pojawiały, że no nieważne, szukałam odpowiedzi w dzieciństwie i tak dalej, i tak dalej. I stała się dzisiaj taka niesamowita rzecz, e, bo poczułam właśnie przez to, że e, znów jakby wróciłam do tematu tego wewnętrznego dziecka e, i gdzieś tam w książce przeczytałam właśnie o rozmowie z tym wewnętrznym dzieckiem. E, właśnie często jak my jesteśmy źli na świat, e, to jesteśmy gdzieś tam źli na samych siebie i, i żeby zadać sobie to pytanie, na co jesteśmy, dlaczego jesteśmy na siebie źli. No i właśnie w tym kontekście też wewnętrznego dziecka. I mi się pojawiła taka odpowiedź, że po prostu to dziecko moje wewnętrzne jest złe, że to zakończyłam. Bo jej po prostu tego brakuje, tej małej... I zobaczyłam, że to jest takie ma- taka mała dziewczynka, taka mała dziewczynka. I znowu później właśnie teraz wróciwszy do domu, weszłam jakby w tą... Wykonałam takie ćwiczenie właśnie, posadzi- wyobraziłam sobie, posadziłam jakby tą, tą wewnętrzną małą dziewczynkę naprzeciwko siebie i chciałam jej wysłuchać. Po prostu zaczęłam jej słuchać, zaczęłam zadawać pewne pytania i instynktownie zaczęły przychodzić odpowiedzi, że to dziecko, jej po prostu brakuje i po- pojawiło się po prostu, że to jest mała, mała, naprawdę mała dziewczynka, taka może trzyletnia, ledwo co, która ledwo co nauczyła się mówić. I ona ma do mnie żal o to, ona jest zła na mnie za to, na to wręcz, na mnie za to, że ja jej zabrałam tą osobę, że ona miała tam dobrze, bo, bo było przytulanie, bliskość, że ta osoba zawsze wracała jednak mimo wszystko, że ją zabierała w różne miejsca i była z nią i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, z perspektywy tej małej trzyletniej dziewczynki. I mówię to generalnie w kontekście, co mnie jakby trzymało, dlaczego te emocje. Więc to, było, to, było, to były te emocje tej małej, powiedzmy trzy, może czteroletniej dziewczynki, która właśnie mówi takie rzeczy, że ona po prostu chce, żeby ktoś ją przytulał, że ona bardzo chciała właśnie tej bliskości, tego bycia razem, dotyku, ale właśnie w kontekście małej dziewczynki. Nie chodzi tu tutaj o seks, tylko po prostu przytulanie.
I tak było mi przykro, nie wiedziałam, jak się zachować. Więc stałam jako ja, jako ja dorosła, ta, która to obserwuje, te części siebie jak gdyby. To nie chodzi o żadne rozdwojenie jaźni, tylko wiecie, jeżeli znacie temat wewnętrznego dziecka, generalnie wam polecam, bo to są takie części nas samych, które oczywiście składają się na całość, nie jakieś rozdzielone, tylko my czasami ich nie słuchamy. E, no więc ja nie wiedziałam, jak się zachować i tak czułam, jakbym popełniła błąd, było mi przykro, poczułam wewnętrznie taką przykrość, że może rzeczywiście to dziecko wewnętrzne jakoś skrzywdziłam. I zaczęłam słyszeć tak jakby właśnie mimo wszystko gdzieś jeszcze inne głosy zaczęły, do, właśnie wydawało mi się na początku, że to od tej małej dziewczynki, ale zaczęły się pojawiać takie inne głosy, e, które już nie brzmiały jak głos, e, w sensie głosu, mówię oczywiście wyobraźni, e, takie jakby przekazy, że to już nie brzmiało jak przekazy takiego trzyletniego, czteroletniego dziecka. E, I uświadomiłam sobie, że zaczęła do mnie jakby mówić ta część mnie, która jest dużo starsza. Więc zaczęła do mnie mówić nastolatka. I tutaj już padały zupełnie inne zarzuty, bo ona z kolei miała pretensje o to, że ta część mnie, ta kilku, kilkunastoletnia, taka już dojrzewająca, że wtedy coś się działo, teraz jest nuda, że ona tak nie może żyć, że ona chce wolności, a z tą osobą, wiecie, to już wyszło tak jakby z tego buntu, że ona chciała, ona chce wolności, a z tą osobą miała, bo on też taki był, bo mogli sobie, mogliśmy sobie jeździć, niczym się nie przejmować, taka wiara w marzenia, w wolność, wycieczki wspólne, wiadomo, sprawy seksualne tutaj też weszły, że tam było, a teraz nic się nie dzieje i ona jest niezadowolona, bo z tą osobą było dużo przygód. Zaczęłam ich obydwu słuchać, patrzeć na nie w wyobraźni. Obydwie były zbuntowane i stały naprzeciwko mnie. I nie wiedziałam kompletnie, co z tym zrobić w pierwszej chwili. E, ale wysłuchałam do końca. E, zmierzyłam się z, tych ich, z tym ich niezadowoleniem, pretensjami, żalem i złością na mnie. E, I poszłam do góry, ale tak wróciłam po chwili, usiadłam na schodach i zaczęłam do nich mówić. Właśnie już z tej perspektywy mnie, tej dorosłej teraz, tu i teraz, tej takiej trzydziestosiedmioletniej. Zaczęłam do nich mówić, że między innymi, teraz nie powtórzę tych słów, że rozumiem, napiję się tylko wody, żeby tamto przepłynęło.
Zaczęłam do nich mówić, że, um, że dziękuję się przede, dziękuję przede wszystkim za to, że się tym podzieliły, że doceniam to bardzo i że je rozumiem, bo wszystko to, o czym powiedziały, jest dla mnie niezmiernie ważne. I przytulanie, i bliskość, i właśnie ta opiekuńczość, której potrzebowała ta trzyletnia dziewczynka. Ale na równi z tym, tak samo ważne jest to, co powiedziała ta druga, czyli ta, to poczucie wolności, przygód, wspólnych, wspólnego wierzenia w to, że wszystko jest możliwe, otwartości na życie, tego, tej takiej, wiecie, chodzeniu po klifach, wolności, e, pięknych doznań. No i seks. E, atrakcyjność fizyczna, ktoś, kto nas pociąga, że te sprawy są równie ważne. Powiedziałam to do nich, że dla mnie to, to wszystko, co powiedziały, jest i ty, i ta mała dziewczynka, i ta starsza dziewczyna, taka właściwie już dojrzewająca, dojrzała dziewczyna, e, obydwie przekazały mi bardzo ważne wiadomości, informacje bardziej na, na, mój, na, na mój własny temat, co jest istotne. Ale mówię do nich, że chcę coś jeszcze dodać z perspektywy mnie, tej dorosłej, która już patrzy na życie też trochę inaczej. I zaznaczyłam, że to, co ja tutaj, ta potrzeba, którą ja tutaj chcę wnieść, która dla mnie też jest istotna i która właśnie sprawiła, że stało się jak się stało, jest, nie jest ani ważniejsza, ani mniej ważna od ich potrzeb. Bo tak naprawdę chcę w, moich, w mojej relacji zespolić ze sobą i potrzebę tej małej dziewczynki, która chce tej bliskości, i potrzeby tej nastolatki, ale jest jeszcze coś, co chcę wam powiedzieć, tak się do nich zwróciłam, czego ja potrzebuję i czego mi zabrakło. A tym czymś jest e, tutaj komunikacja, e, jest emocjonalne, emocjonalne, jakby ta bliskość emocjonalna oparta na szczerej, asertywnej, takiej dojrzałej i odpowiedzialnej komunikacji, brania odpowiedzialności za siebie. I nie w kontekście, że ja się stawiam wyżej, tylko takiego dwustronnego zapotrzebowania na to, takiego dwustronnego tej świadomości, że to jest ważne, w sensie takim, żeby, żeby, żeby dwie strony chciały to budować. E, taką asertywną, dojrzałą komunikację.
Opartą na, na um, wsłuchiwaniu się w siebie, w swoje własne potrzeby um, um, i opartą właśnie na dążeniu do tego, żeby się, żeby się komunikować i, po, i żeby się porozumieć. Czyli tutaj wyjaśniłam, to nie teraz tak trochę to jeszcze dodaję, ale starałam się im wyjaśnić to, dosłownie zwróciłam się do tej małej dziewczynki i do tej starszej dziewczynki, trochę innymi słowami, żeby każda to zrozumiała, że tam ważna jest rozmowa i takie zwykłe, codzienne, dla mnie, że ważna jest rozmowa i takie, takie też zwykłe, codzienne życie. I ja rozumiem, że dla was to nie jest ważne, ale dla mnie jest tak samo ważne, jak te wasze potrzeby. To jest wszystko, to wszystko tak naprawdę składa się na, na mnie samą. I te części pokazały mi te rzeczy istotne ogromnie dla mnie, ale ta druga, ta trzecia część, e, która do tego dochodzi, czyli ta dorosła część mnie, odezwała się tym głosem właśnie do nich, e, że też te sprawy codzienne, że tutaj dochodzą też e, te wspólne rozwiązywanie jak gdyby tych challenge'ów, e, wspólne planowanie przyszłości, organizowanie dnia codziennego, wspólnych obowiązków, że to też jest istotne. A tam mi tego zabrakło. E, I byłam z nimi mega szczera. I podziękowałam im za to, że pokazały mi, że dzięki nim mogłam zobaczyć te ważne aspekty mnie samej i dzięki nim mogłam rozpoznać ten trzeci aspekt, na który teraz tak zwracam uwagę. I że one są wszystkie, nie, żaden z tych aspektów nie jest mniej ważny, ale wytłumaczyłam im, dlaczego to na przykład, dlaczego to nie działało, czego ja jeszcze potrzebuję tutaj. I to było niesamowite, bo mm, poczułam, jak z, z nich schodzi to, to ciśnienie, ten bunt. Ta, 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 ta mała dziewczynka, do której powiedziałam, że w ogóle, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, na tyle, ile potrafię, żeby, żeby, żeby zadbać o to. Wytłumaczyłam też tej starszej, że e, czasami, przynajmniej teraz jest szansa na to, żeby to stworzyć. E, chociaż rozumiem, że teraz powiedzmy jest taki, a nie inny czas, jakieś pustki, e, że tego nie ma, po prostu nie ma tego, ale jest szansa na to, otwiera się szansa, że, że w przyszłości to się uda e, i że zrobię wszystko, co w mojej mocy, na tyle, ile potrafię, ale też dając sobie na to przestrzeń i czas, żeby każda z nas była zadowolona. Każda ta część mnie. I to było niesamowite, bo poczułam ulgę, poczułam zespolenie z nimi, z tymi częściami mnie, z obydwoma. Um, Wyraziłam im zrozumienie i sobie to zrozumienie. I, e, i poczułam, tak jakby powiedziałam do tej małej, że do tej małej dziewczynki, żeby się, przy, przygra, żeby się przygramoliła dosłownie do mnie. Ona przyszła, żeby się przytulić. Ta starsza, ta zbuntowana powiedziała, że też chce podejść i, i, i tak jakby poczułam, że je przytulam w sobie, w sercu, że jesteśmy blisko siebie i mamy siebie. I że wszystko będzie dobrze. I taki pojawił się spokój w tym momencie. Dlaczego Wam o tym opowiadam? Bo uznałam, że to jest ważne i że to jest fajny sposób na to, żeby nawiązać kontakt ze sobą. A inspiracją do tego właśnie była książka. Zaczęłam czytać książkę Kasi Miller. Daj się pokochać dziewczyno. Ona ma kilka takich fajnych książek, które niedawno chyba wyszły. Ktoś mi ją polecił ostatnio. Zaczęłam tą książkę czytać. No i właśnie tam było takie zdanie na początku, że o tej, o tej złości, że jak jesteśmy źli na cały świat, to jesteśmy źli na siebie i zadaj sobie, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego? No i właśnie, że to wewnętrzne dziecko coś chce nam powiedzieć często. To by się zaczęło. Także mm, myślę, że to taka fajna technika rozmowy z tymi częściami siebie. Żeby najpierw właśnie je wysłuchać, poznać, zobaczyć, co mają do powiedzenia, bo jak się okazuje, za tym buntem, za tą złością właśnie są bardzo ważne potrzeby, bo każda część nas jest ważna. A później jakby skonfrontować się z nimi z tego punktu widzenia osoby dorosłej, czyli tego dorosłego opiekuna, który dokłada do tego jeszcze te aspekty tej dorosłości um, i szuka wspólnych takich rozwiązań, które by wzięły pod uwagę wszystkie te aspekty. I czuję taką, taką, takie zadowolenie z tego, że, mm, że taka jakaś jasność powstała w tym, w tej przestrzeni. To chyba tyle, bo nie będę tutaj już dokładać, czuję, że tutaj właściwie chyba wszystko wyjaśniłam. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, albo ktoś by chciał się podzielić swoimi własnymi doświadczeniami, zachęcam Was serdecznie do subskrypcji, pierwszy raz to mówię, ale też Was zachęcam i do kontaktowania się ze mną, jeżeli ktoś ma na to ochotę. Um. <laughs> Spoko. Mówię to jako ktoś, kto, kto lubi się dzielić um, i lubi też właśnie, kiedy ktoś inny się z nim dzieli swoimi własnymi spostrzeżeniami, przeżyciami, emocjami, opowieściami, bo to jest mega inspirujące dla mnie. I z tego robię to, co sama lubię, um, jakby dostawać. Więc dzielę się. To by było na tyle. Pa.